Zapraszam na G2A z kodem ESSEN. Macie 3% cashbacku. Linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Brain Show. Jest nam Agnieszka, Wojtek
Jestem.
Jestem.
i przegramy z Agą, więc startujemy tą żenadę.
Co zrobisz?
Rozpoczynamy tą żenadę.
Ale przegramy z czym?
No z Agą, że wy przegracie.
Tomek już...
No, że my przegramy.
A, ja mówię, przecież ja nie wygrywam tego, to jak ze mną przegrasz?
Dzień dobry, przed wami Brain Show, niepowtarzalny teleturniej, który
A dlatego się zagubiłaś, co?
Tak.
doprowadzi wasze mózgi do wrzenia.
Albo kurde, już nie
Ziemia.
No chyba, że ich nie macie, ale wtedy
pamiętasz?
<laughs> Pamiętam, tylko nie zrozumiała kontekstu.
szybko odpadacie. Czujecie te emocje? Powitajmy uczestników!
Albo zaczynajmy wypiać Aga pod nas te kategorie.
Wojciech! Jeśli randkujesz tak, jak wygrywasz, to chyba
<laughs>
Ja mogę wam odstąpić wybór kategorii.
jesteś samotny.
<laughs> Krzysiu?
Ojej.
Agnieszka! O, kogo tu mamy?
Nie, nie skupiłam się.
Od razu widać determinację na twarzy.
Terminację.
Tomasz!
Aha.
Dobrze, że jestem tylko prowadzącym.
No.
Nie chciałbym z tobą konkurować.
On do Wojtka mówi, że jeżeli wygrywasz tak samo jak...
O. A, znowu to.
Nie pamiętam, jak to było dalej.
<laughs>
Zaczynamy zabawę.
Nie pamiętasz?
Startuje pierwsza runda. Zaczynamy na
O, na luzie.
Jak szybkie palce?
luzie.
Nie.
Też czujecie ten chill?
Na luzie.
Za dobre odpowiedzi otrzymujecie
Na luzie.
Czuję lód.
punkty. Za złe zgarniacie figę z makiem. Prościzna.
Pasternakiem.
Agnieszka! Jak tak patrzę na twoich przeciwników,
O Boże.
O, co to jest za...
to czego nie wybierzesz,
Wszystkie do wora, a wor
Dawaj
zwycięstwo masz w
gdzie?
odkrycia.
garści.
Do już... No odkrycia to się mogę, kuźwa...
Tak?
Kocem.
Geografię.
Odkryjmy to na nowo.
Kocem się mogę odkryć.
Przed nami odkrycia i
No jednak się odkryłaś.
Ja pidoję.
wynalazki.
Tragizm.
Wynalazcą szczepionki przeciw ospie był.
Nie wiem.
Pa 100. Chyba.
Czas sprawdzić, jak tam wasze
<gasps>
No nie, ospa.
odpowiedzi. Agnieszka!
Co?
Jenner.
Nie wierzę, że reszta sobie nie poradziła.
Ja?
Szczepiłaś się?
Pa 100 to był chyba ten, co
Nie, co?
Z jakiego kraju pochodził Jan Gutenberg, wynalazca druku?
pasteryzację wymyślił.
Co to jest?
Ale trudne. O, chociaż to już jest podchwytliwe.
Nie wiem.
No właśnie też się zastanawiam.
Bo zobaczyłem tu drugą odpowiedź.
Kto z was ma rację, a kto sprawi, że zwrócę kolację?
Każdy inną. <laughs>
No nie, to.
O kurwa.
Wojciech! Pewnie to od ciebie wszyscy ściągali w szkole.
Ja mam problem, jak jest Niemcy i Austria z tymi
Bo majtki.
Ja właśnie też.
wszystkimi...
I zawsze daję to drugie, co jest złe.
Kto stworzył pierwsze pismo?
Hola?
Nie wiem.
Sprawdźmy, jaka jest poprawna odpowiedź.
No,
Wszyscy się
Sumerowie.
Kurwa.
mylicie.
Egipcjanie mieli przecież hieroglify, a nie pismo.
nie wiem, kto to w ogóle. Pismo,
Siła.
W którym roku powstał pierwszy pojazd, uznawany za samochód, zbudowany przez Karla Benza?
hieroglify.
W którym roku?
Co to jest?
Na pewno przed wojną pierwszą.
No w 1885, tak?
Nie wiem.
O nie, do grupowego projektu to ja z wami nie
Nie, dałem
W
idę.
Każdy inną.
73!
Same różne zdania.
Tak?
Nie, 85.
Nie.
85.
Ach, rozumiem. Na chwilę coś was zamroczyło.
Kurwa. A jesteśmy... Ładnie nam idzie.
A ja mam 0.
Gdzie wyprodukowano pierwszy na świecie tramwaj zasilany wodorem?
<laughs> O Boże. Nie wiem. Nie wiem.
Pora oddzielić prawdziwych graczy od
<laughs> Nie wiem.
A nie, a chyba źle.
marnych imitacji.
No właśnie.
Uuu, a co tu się wydarzyło?
Chiny. Czy to, że zadali nas tanią bilistom z Chin, teraz wszystko tam nie pasuje.
Wszyscy jesteście w błędzie. Już po rundzie. Jak widać, humory dopisują
Tak.
No bardzo.
naszym zawodnikom.
Tak. Mhm. Mam 0.
Zobaczmy, jak będzie po kolejnej.
<clears throat> A ja mam 250.
No spokój się, na tym odcinku będziemy mieć po kropce, a nie po kresce.
Przed nami kolejna runda.
Po kropce.
Lubicie być w centrum uwagi?
Oho.
Czas na wybrańca.
Wybraniec. O, nie było dawno.
Wybraniec odpowiada na pytania, reszta obstawia punkty. Jak dobrze się znacie? Zaraz się przekonacie.
Przekonacie.
Wojciech! Która kategoria pozwoli ci błysnąć wiedzą przed znajomymi?
Tomek, jaką chcesz?
Powiedzenia.
Pora zajrzeć darowanemu koniowi w zęby i wykopać dołek pod
Powiedzenia. <laughs> Szkoda, że nie
Gdyby
przeciwnikiem.
aktorzy.
kustka nie skakała,
Przed wami powiedzenia i przysłowia.
To by złamała nogę.
to by nie została amebą.
<laughs>
Agnieszka.
No, Rachel, oczywiście, of
<laughs>
Jak myślicie, będzie znać odpowiedź?
course. I jak myślicie? No, jak myślicie? No.
Tak, będzie znał odpowiedź. To jest mądra kobieta.
Mhm. Tak, bardzo.
Ale nie mów, że tak czy nie, bo to jest stresa dodasz.
Bogatemu to i.
Bogatemu to i? O Boże. Bogatemu to i? O Jezu! Nie!
Byk się ocieli!
Jak się ocieli.
No właśnie chciałam to kliknąć, ale za późno.
Agnieszka! Wszyscy w ciebie wierzyliśmy, a ty nas zawodzisz.
O, <laughs> wielkie zero wszyscy.
Ja pierniczę.
Ej, miałam... Co się stało?
No bo straciliśmy.
Nadszedł czas obstawiania.
O kurwa.
Czy odpowie poprawnie?
Ja miałam dylemat między dwoma i za późno kliknę. Kurwa.
Powiedzenie być na fali oznacza, iż.
No, będzie wiedział.
Mam się wodę płuca.
Tomasz!
<laughs> No nie.
Kurde.
Nie wierzę, że
Ale
Ja
nikt ci nie
hamuwa z
A ten
zaufał.
was!
Teraz wiedząco
właśnie!
Ale hamuwa z was, wiecie co?
stracili.
Ale z was pryszcze, ej.
Jak już przeczytałam pytanie, to już wiedziałam, że będzie wiedział.
Jak myślicie, będzie znać odpowiedź?
I tak ja mówię, kurwa, przepieprzyłam. Ja pierdolę.
Kto wypowiedział słowa, to jest mały krok dla człowieka, ale wielki skok dla ludzkości.
No proszę cię. Oczywiście.
Wojciech!
Oh, yes, yes, yes.
Tak jest! Dzięki tobie każdy się wzbogacił.
A jak wszyscy tak?
Oh, yes, yes, yes.
A mogłem was strollować i dać co innego.
<laughs>
<clears throat>
Cóż, może to stres spowodowany występem przed kamerami
Koniec?
No, of course.
sprawił, iż uczestnicy prezentują się dosyć przeciętnie.
Nie, chyba jeszcze jedna runda będzie. A nie.
Nie.
Koniec.
Krótkie to było.
Pam, pam, pam.
Powinny być dwie tury.
Nie ma na co czekać, jedziemy dalej!
Wysokie stawki! Odrobina hazardu chyba jeszcze nikomu nie zaszkodziła.
Gdyby ktoś miał coś do obstawiania.
Ja na tym polegam.
Obstawiajcie swoje punkty. Jeśli macie sporą wiedzę, pomnożycie swój wynik. Jeżeli nie, stracicie to, co postawiliście. Tomasz! Oto kategorie.
Tomasz.
Znajdziesz tu coś, co ci odpowiada?
<laughs> Też tak średnio widzę.
<laughs> Wszystkie.
Mhm.
Do bani, do wora, wór, do jeziora.
Polacy nie gęsi, iż swój
Tylko nie wiem, Jezus.
<laughs>
język mają.
Are you
Jak się mam
Zobaczmy, jak dobrze go
crazy?
kompromitować, to na czymś, czego nie umie.
znacie.
Ja pidoję.
Ile punktów jesteście w stanie zaryzykować?
No tutaj pojadę mało.
A jolo.
No jolla, jolla. Jolo?
Na którą sylabę pada na ogół akcent w języku polskim?
O kurwa. Nie wiem.
Każdy ma inne zdanie.
Każdy inny. <laughs>
Sprawdźmy, kto ma rację. No tak.
A, blisko byłem.
Dlaczego mnie to nie
Ale każdy miał inną Thompson powinna
Aha.
<clears throat>
być.
Okej.
No właśnie wiedziałem, że
Jakie
Była kiedyś taka
gdzieś na
deklice.
piosenka.
końcu, ale...
Jakie deklice. Tragizm.
Który z podanych wyrazów to palindrom?
Co to jest palindrom?
Co to jest?
O, tururururu.
Tururu, tururururu,
Palindrom?
Nie wiem.
tururururu, turu, turu, turururu. Explosion,
Zdania są podzielone. Muszę
Nie wiem, dałem jamnika, bo mi
explosion.
przyznać, że to ciekawa
się spodobał.
Podałem kajak.
sytuacja.
A mi daje, ja dałam górę. <clears throat>
Tomasz! Bezpieczne zagranie, ale
Ło, o Bożu,
A.
też i mało punktów w
jakie
Aga, nie będziemy
zamian.
zero!
mieli kreski.
Jak
No nie.
Wybierzcie ilość punktów, którą...
to tak?
Zero.
Od jakiego wyrazu pochodzi słowo robot?
Skąd to się normalnie...
Ale się kompromitujemy.
Sprawdźmy, kto odpowiedział
Co to jest?
Robotyka.
poprawnie.
Co to za pytanie?
Houston, mamy problem.
<laughs>
Co to jest za pytanie?
Same złe odpowiedzi na horyzoncie.
To jest... Robota...
Ile punktów jesteście w stanie...
Dobra, jolo.
Co ma wspólnego robot z
Ciężki ten język polski.
Co to jest za kurwa?
Przedstawicielem jakiego gatunku literackiego był pan Tadeusz?
Skąd mam wiedzieć?
Boże.
O, pan Tadeusz.
Nie wiem.
Kurde.
<laughs> Wojtek, pokaż, jak jesteś mądry.
Dobra. Zaryzykuję.
Pora oddzielić prawdziwych graczy od marnych
Ale chyba liryki.
No.
imitacji.
Wojtek, ty to jest dopiero się zbłaźnisz.
No.
A, dobrze.
Wojciech!
A, jednak no, coś tam mu świta, pyk.
Grasz jak moja babcia.
Pozdrawiam moją panią od polskiego.
Skubana puściła z torbami już niejedno kasyno.
<laughs> Ale jakby nie wiedział, to...
No, byłoby słabo.
No, dla Wojtka to słabiutko.
Czas pożegnać się z tą konkurencją i
Że strzeliłem.
Aha.
sprawdzić, jak wygląda tabela.
Aha.
Agnieszka!
Znaczy wiedziałem, że nie dramat i pieśń, ale no to
Błagam, popraw się.
To ja też.
Chcą mi przez ciebie zdjąć program z anteny.
50-50, nie?
O.
Ex aequo na pierwszym
A,
O!
miejscu.
O!
up, up, up. Uuu.
Będziemy mieć jakieś same kreski?
<laughs> Yes, yes, yes.
No.
A oto przed nami kolejny
A nie, jeszcze się może zmienić kreska.
To jeszcze patrz, ile te
sprawdzian wiedzy.
To dwie rundy.
kresków jeszcze.
Kleptomani zacierają ręce. Czas na kradzież punktów.
No, tu się już kreska zmieni.
Ten, kto odpowie poprawnie jako pierwszy, może ukraść punkty.
Ale mało punktów mamy w tym rozdaniu.
Przeciwnik ma więcej punktów od ciebie.
Bardzo mało.
Pora to zmienić.
No niestety.
Tomasz! W której kategorii czujesz się najmocniej?
Tomasz, znowu?
Gry!
Wybieraj!
Znani ludzie.
Gry.
A to idziemy w historię.
Nie chcecie Dobry wybór!
No, masz szczęście.
Aż przypomniał mi się dzień, w którym dostałem pierwszą konsolę.
Ta?
Też pamiętam Pegasus.
Niech będzie pytanie o Minecrafta.
W którym roku odbyła się premiera konsoli Xbox Series X?
<laughs> O kurwa. O Bożu.
Chyba razem z PlayStation 5.
Wygrał.
<laughs> Wygrał.
Wojciech!
<laughs>
A ja dawałem 18.
Ja i mój portfel będziemy trzymać się od ciebie
No niestety, no, <laughs>
Ja też.
z daleka.
muszę to Tomeczka.
A z Agisi!
Ja nie mam pieniądzów.
Właśnie dochodzi.
<laughs>
Tomasz!
Niech świeci na minus,
500?
Chyba ci coś ukradli?
na zeszyt.
Uuu, mam najdłuższą krechę.
O kurwa, jakie zera.
Popularna gra w kości polega na rzucaniu.
O kurwa. Nie wiem.
Kuźwa, źle kikłem!
A.
5.
6.
Ja nie wiem, w ogóle nie
Wojciech!
5.
No to kogo chcesz
przeczytałam.
Aha.
Nie przeczytała ja.
okraść?
No kurna siebie bym. Dobra, Aga, chodźcie po termosze.
<laughs> Pa, ale to nic nie ma, nic nie ma.
O, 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 o!
A co ci to wypadło tej?
Patrz, jakieś zaskórniaki tam.
Agnieszka! Bez nerwów.
Chyba te pensy.
Dobra odpowiedź i możesz odzyskać co twoje.
Kurwa. Chyba zero.
Czyli walczymy tylko o Wojtka pieniądze.
Tak.
Pac-Man to gra komputerowa stworzona w roku.
O Jezu, czemu roki dają? Nie wiem.
A ja wiem.
A wiedzia... Ja też to dawałam.
Tomasz! Czas wybrać ofiarę.
Siemy, bo tylko z ciebie możemy.
Aga tam ma zaskórniaki.
<laughs> Ja mam schowane, nie widać.
Wojciech! Ajajaj, konto
Aj, aj, aj,
W
odchudzone.
aj.
pończoszkach pewnie tam pochowane.
Raj, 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 w skarpetkach.
Która firma jest odpowiedzialna za wydanie serii gier Diablo?
O Boże, co za pytania są. Nie wiem.
No Blizzard, ej, co wy?
Kurwa, w pizdu. Nie wiem, spieszyłam
Wojciech!
Wake
się, nie
Tak?
up!
czytałam.
No dawaj, dawaj,
Nie czytałam w ogóle nawet.
Dobra, oddaj mi te pieniądze.
Wake up. Wojtek, mogliśmy sobie po pół pozostawić.
Nie.
<laughs>
Egzekucja wykonana.
Ja bym się podzielił.
Wykonana, dokładnie.
Ile my mamy punktów, jak malutko.
No mi się nie da.
Popularna gra MMO Tibia miała swój debiut.
O Jezus.
Uuu, Tibia ma dużo lat.
A w pizdu.
97 chyba.
P, P, P,
Tomek trafił?
Tomasz!
tak.
Kradnij, kradnij od kogo tylko chcesz.
O kurwa. Ja nie trafiłam ani jednego. Zero, zero, zero.
Pamiętam, jak do podstawówki chodziłem i była ta pierwsza wersja Tibii.
Wojciech!
Wojciech.
Nie pozwól, by uszło mu to na sucho.
O.
W kafejce jeszcze grało internetowej, bo internetu w domu nie było.
No. Dokładnie.
<laughs>
Się 3 zł za godzinę płaciło za internet.
Dotarliśmy do końca rundy. Z każdym pytaniem jest coraz więcej emocji.
Ja tam nie chodziłam, bo tam ludzie byli.
W takim
Ja
A jak się
razie
chodziłem.
sprzątało
polećmy z kolejnym.
Żeśmy w CS-a napierdzielali albo w Call of Duty.
kawiarenkę na koniec, to się grało za darmo.
Ła.
Się siadało w takim przejściu, się siadało obok siebie i jechaliśmy.
Gotowi na jeszcze większą dawkę emocji? Rozpoczynamy kolejną rundę!
Kurwa ty.
Ej, no nie dadzą nam punktów, bo jest odkurzacz.
Oczyszczająca konkurencja. Czas na odkurzacz.
<laughs>
To jest paranoja.
Ej, jaki to jest odcinek takim, że malo, malo.
Odkurzacz zwany pożeraczem punktów. Odpowiadajcie dobrze, a ten trafi w ręce kogoś
Najgorzej jest to,
Znaczy to i tak potem przechodzi na procenty, więc to nie ma znaczenia,
innego. Możecie nawet wybrać w czyje.
no ale z zerem
ile punktów zdobędziesz.
Wojciech!
jaki chcesz procent przejść?
Jak tak patrzę na
A czemu?
Aga, jaką chcesz?
twoich przeciwników, to czego nie
Bajki.
To?
wybierzesz, zwycięstwo ma coś dla małych i dużych.
Bajki. Ej, ja nie wybierałam w tym odcinku.
Czas na bajki.
Chyba.
Ale ostatnio wybrałeś więcej.
Wybierałaś na początku chyba.
A?
Albo i nie.
<laughs> Albo i nie.
Jak miała na imię śpiąca królewna?
Znowu? O Boże.
To?
Ja chyba wiem.
Aurora.
Strzelam?
Aurora, no.
O. Nie wiedziałem, szczerze mówiąc.
Dajesz radę!
Też do końca nie wiedziałam, ale resztę
Ale Arielka i Mulan mi nie
Tylko spójrz na twarze
wykluczyłam.
pasowało.
przeciwników wbite ze strachu w podłogę.
Ta resztę wykluczyłam. A czemu znowu samy? Co to jest?
Kiedy wydłużał się nos Pinokia?
<laughs>
No halo. Ja klama, ale...
Świetnie!
Dobrze, że nos.
Wiedza czy strzał?
Ej. <laughs> Ale ja mam question.
Który z graczy znalazł ci ostatnio za...
<laughs> Kipery.
Skipper, Kowalski, Rico, Szeregowy to bohaterowie filmu animowanego.
O Boże, jakie proste.
Ja Madagaskar.
Ja wiem, ja wiem.
Madagaskar. Sprawdzałem, czy jeszcze nie ma jakiejś ekipa tych pingwinów czy
Ale to było łatwe.
<laughs>
coś.
Wybierz zawodnika, którego obdarujesz odkurzaczem.
Oho, oho.
Jak nazywa się starsza siostra kreskówkowego Dextera?
O Boże.
Jesus, takie łatwe.
Tak, ja nie oglądałam tego. Nie wiem.
Didi.
Didi.
Nie oglądałam tego.
Aga.
Nie oglądałam.
Sympatyczny bałwanek, bohater filmu pod tytułem Kraina Lodu, to...
Wiem chyba.
Mam tę moc, mam tę moc, jestem Olaf.
O, mam.
Olaf.
I to była <clears throat> prawidłowa odpowiedź!
Ola.
Punkty wędrują na twoje konto.
Jest, jest,
Cześć, jestem Olaf.
Komu chcesz wyssać trochę punktów?
jest.
A dlaczego nie ja?
No bo on dostanie 500, tak powie.
Jakiego koloru włosy ma Ariel, mała syrenka?
Ja mam więcej punktów.
Czerwonego.
<laughs> Czerwonego.
Świetnie! Wiedza czy strzał?
Teraz pewnie ty.
Czyją pulę punktów uszczup?
Wiedza.
No patrz.
To...
To za mędzina.
Gdzie mieszkał Shrek?
<laughs> A Boże, ja nie wiem.
No jak?
Ognia.
To cicho.
I to była prawidłowa odpowiedź!
Czasami muszę powiedzieć tak, że sobie poprawić humor, że jak nie trafię.
Punkty wędrują na twoje konto. Komu chcesz wyssać trochę punktów?
Wojtek jest trzeci. No dawaj mi.
No czekaj, niech ma.
No to szkolnie jest, nie może mieć więcej od nas.
Jakim zwierzęciem był Sid, bohater epoki lodowcowej?
O Boże.
No halo, wiadomo.
No halo. Popatrz na Agę. No właśnie.
Lecik? W ostatnim
<laughs>
Ale to było łatwe.
tym sezonie.
O, co jak co, ale na pewno nie jestem leniwa.
W domu jesteś.
Nie.
Ale mamy równo teraz punktów.
Runda się zakończyła.
Tak.
Lepsze to niż zero.
Spójrzcie tylko na uczestników.
Ej, ale ogólnie ten odcinek to jest tragizm.
Są zwarci i gotowi na dalszą walkę.
Malo punktów, malo.
To final. Ale będziemy mieli więcej
Będziemy mieli final.
To na co czekaliśmy.
porówno punktów.
Tak, równe kreski.
Znaczy kreska będzie pełna.
Wielki finał!
Tak.
Tak?
Bo jest mała różnica.
Znaczy nie, no ty będziesz miał 100, my po 90 myślę.
A jo? <gasps> O kurwa, dawno tak nie było.
Ekran za wami symbolizuje życie, które otrzymujecie na podstawie wcześniej zdobytych punktów.
No widzicie, nie trzeba się ten.
Za dobrą odpowiedź możecie trafić
No.
Cisnąć o te punkty.
przeciwnika, za złą sami oberwiecie. Czas wyłonić
Pam, pam,
Pod warunkiem, że idzie równo.
zwycięzcę.
pam, pararam.
A, 88 mamy.
Gdzie można kupić bardotkę?
O kurwa. To jest bardotka.
To to jest?
Bielizną.
<gasps>
Spokojnie, nie będzie bolało.
Tak.
Nie mam zielonego pojęcia, co to jest bardotka.
Bardzo.
Ja też nie. Ale mam dużą kreskę, to ryzykuję. <laughs>
Kto przekroczył Alpy na słoniach podczas wojny z Rzymianami?
O Boże.
W dłoniach?
Nie mam pojęcia, ale obstałem, że Rex.
Macie takie cztery guziczki i to je
A, Hannibal.
Hannibal!
trzeba naciskać, żeby odpowiadać.
Kto? Nie odpowiedziałabym. Ja myślałam, że Cezar.
Spróbujcie, to nie takie trudne.
I teraz nam przypieprzy wszystkim.
No bez sensu trochę.
Nie no, nikt nie odpowiedział.
No ale jak nikt nie zna odpowiedzi?
No to by było o nie, no, nie, no.
Suspens to chwyt stosowany.
Co to jest?
Suspense? W filmach.
Nie, w skrzypcach. W filmach?
Wojciech!
<laughs>
Dobrze, w nagrodę możesz komuś przyłożyć.
Masz te swoje skrzypce.
Oho, oho. <laughs>
Źle mi zagrałeś.
Jeszcze nie wszystko stracone.
Pytanie ratunkowe.
Pytanie ratunkowe prosimy.
Jak nazywa się japońska broń biała jednosieczna, o głowni dłuższej niż 60 cm?
Jedno.
I know, I know!
Ja nie wiem.
Wojciech!
Katana!
Rządzisz!
Kurwa.
Trzymaj więcej
No halo,
Katana?
energii!
Katana?
A
A
Japonia, katana 60 centymetrów?
ty, Aga...
to nie jest ten, to nie jest i ubiór?
Który z podanych kolorów uznany jest za
<laughs>
Nie.
barwę zimną?
No cicho. Też to jest katana ubiór, co ty?
Niebieski. Czemu tak długo czekałem?
Wojciech!
Ja nie wiem, się zawiesiłam na tym, co gadaliśmy.
Bezbłędnie. A teraz najlepszy moment. Pora przybliżyć kogoś do kąpieli.
<laughs> Kurwa.
No jak to kogo?
Ej, hamuj!
Równe kreski. Hamuj.
No wybieram tego, kto ma więcej.
Czas wrzucić wyższy bieg. Moc broni rośnie.
40 i nara.
Narzędzie ogrodnicze służące do przycinania gałęzi różnej grubości to?
No sekator!
No ja jestem za wolna.
Wojtek, dajesz mi przeczytać!
Wojciech!
Jestem za wolna,
Tak! Dobra
Czytaj
przysięgam.
odpowiedź!
szybciej.
Strzel sobie jednego w nagrodę.
Nie umiem czytać szybko. Kurwa.
Agnieszka!
Ja zanim doczytam, to już jest odpowiedź tej.
Uważaj, rozgrywka może się zaraz dla ciebie skończyć.
A to już do pasa doszło.
<laughs> Już się topię.
Nic nie może przecież wiecznie trwać.
Jak nazywa się miecz dwuręczny o długości do 1,8 metra z płomienistą głownią?
O Jezu. Dobra, idę do wody.
Flamberg.
Idę do... Ja!
Wojciech!
Jezu! Ja bym odpowiedziała, Wojtek!
Nie pozostawiasz mi wyboru. Strzelam!
No ale to i tak to zabiorę, to na jedno wyszło.
Ja klikałem Flamberg.
Ale ja bym już się utopiła. A nie, nie odpowiedziałabym dobrze, bo prawo klikałam.
Teraz pytanie ratunkowe. Zgłoś się, odpowiedz dobrze i przedłuż swój udział.
Kurwa.
Który z zawodów dotyczących drukarstwa nie odszedł w przeszłość?
Idę do wody.
Jezu.
Agnieszka!
Idę do wody, co tam? No bank nie wiem. O kurwa. <laughs>
Nie no, nie będę tego nawet komentował.
Tak myślałem, że ostatnio.
A ja nie wiem, co to w ogóle jest, kurwa.
Tak właśnie kończą ci, którym marnie idzie
I dostała w cymbał.
Tragedia.
odpowiadanie na pytania.
Tragedia te pytania, tragedia.
Indeed, indeed.
Mhm.
Liderem zespołu Coldplay jest.
Kto to jest, kurwa?
Coldplay jest?
Bono?
O nie, nie, brak
Nie, to
Martin?
wiedzy musi zaboleć.
Ricky Martin?
pieprzyłem się. Chris Martin.
<laughs> O, równe kreski macie.
Jeszcze nie macie dość?
Prawie.
No to podrasowuję gnata.
Mhm.
Dokończ powiedzenie, praktyka czyni.
No halo!
Mistrza!
A!
Ażem klikał.
Patrz! 4 setne sekundy różnicy były.
Tomasz! Świetnie! Wybierz
Pierdoj!
Kurwa, dobrze,
ofiarę!
Ej, wygrał Tomek!
gratuluję, gratuluję.
Patrzcie, jaką precyzją to kliknę. Bum!
A, wygrał!
O nie! Nie! Znów to! Ja nie klikam, znówcie to! Ja chcę mu przyłożyć. Wojtek!
<laughs> Wojtek, nie rób mu tego, to jest jego
Ej, no weź.
Masz no.
Wojciech!
zasłużona wygrana,
O ja.
Cóż za pech, idziesz na dno.
brawo! Jej!
No trudno, czasem się jest na górze, czasem na dole.
A ja nie myślałam, ja myślałam, że nie ten, że wiedziałam, co ma odpowiedzieć, ale nie, myślałam, że nie kliknie. <laughs>
Ale
O Boże.
Tomasz!
400 sekundy różnicy
O!
Co za wiedza!
były.
Szybkie
Zostajesz
Pomiędzy odpowiedzią.
paluszki.
zwycięzcą!
O, aż tragedia.
Gratuluję.
Tak, brawo.
O, w końcu się udało. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał.
<laughs>
Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję naszych kanałach. Była ze mną Agnieszka, Wojtek
Byłam.
Byłem.
i byłem ja, wygrany w tym meczu, więc do następnego razu. Pa, pa!
Pa!
Pa!